Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przygotowałem coś ciekawego. Jest to plan treningowy, który możecie zrealizować na siłowniach plenerowych typu multisport, które znajdują się w Kołobrzegu, w Międzyzdrojach czy też w Gdyni oraz wk Dzik Gym, które na ten moment mamy w Warszawie dwie, na Ochocie i na Targówku. Zapraszam do oglądania. Moi kochani, najdrożsi widzowie, i od razu zaznaczam, że przygotowałem dla Was dwa plany treningowe, które możecie stosować wymiennie, czyli raz trenować jednym, potem drugim, na przykład 3 razy w tygodniu. I uwaga, niektóre maszyny, które są na siłowniach plenerowych typu multisport, pojawiają się również na siłowniach typu wk Dzik Gym. Jeżeli jakiegoś sprzętu nie macie, to po prostu będziecie sobie wymieniać z danego planu treningowego na daną partię mięśniową konkretne ćwiczenie. Także wiecie, co już robić. Do rzeczy. Po odpowiedniej rozgrzewce, gdzie podgrzejecie temperaturę ciała, rozgrzejecie stawy łokciowe, ramienne, biodrowe, kolanowe, skokowe, możecie przejść do pierwszego ćwiczenia, którym będzie przysiad na specjalnej maszynie. Układamy sobie ten uchwyt w okolicy naszego karku. Oczywiście brzuch napięty, plecy proste. Odblokujemy taką dźwignię, która jest przed nami, bo to pozwoli nam schodzić odpowiednio nisko. Schodząc do dołu wdech, na górze wydech, 3 serie, po na przykład 10 powtórzeń i będzie to doskonała opcja do tego, aby przetrenować mięśnie czworogłowe uda, pośladki, a także grupę kulszowo-goleniową, nie wspominając już o mięśniach pomocniczych, ale na ten temat nie będę się teraz rozwodził. Jeżeli ta maszyna jest zajęta, a chcecie przetrenować czwórki, możecie wybrać martwy ciąg klasyczny na specjalnej do tego ćwiczenia maszynie, która również jest dostępna na plenerowej siłce. Tam oczywiście zachowujecie proste plecy, brzuch napięty, odpowiednio cofacie biodra i zginacie kolana, wdech na dole, wydech na górze. Do wyboru na mięśnie czworogłowe uda mamy również maszynę do wyprostów, gdzie w bardziej wyizolowanej pozycji prostujemy stawy kolanowe. 3 serie po 12 powtórzeń. Możemy to zrobić na każdą nogę z osobna, wygodnie sobie siedząc. Przechodzimy do kolejnego, drugiego ćwiczenia na plenerowej siłce i będą to zgięcia kolan. Na maszynie, co prawda do wyprostów na czwórki, ale po prostu stojąc będziemy tutaj w stanie ją wykorzystać w nieco inny sposób, wykorzystując jakże ważną funkcję mięśni grupy kulszowo-goleniowej, czyli po prostu zginając nasze kolana. Raz jedna, druga noga i 3 serie po 12 powtórzeń i naprawdę mamy tutaj fajnie zaliczoną tą grupę mięśniową. A co ciekawe, bodajże na Targówku na WK Dzik Gym mamy specjalną maszynę do zgięcia na dwójki w pozycji stojącej. Ale lecimy dalej i trzecim ćwiczeniem będzie już ruch stricte na klatkę piersiową. Będziemy chcieli tu zaangażować dodatkowo mięśnie naramienne, a także tricepsy. I co? Będziemy wyciskali odpowiednio uchwyty do góry, przed siebie na specjalnej maszynie, która będzie tutaj jakby imitowała sztangę prostą, gdzie wyciskamy na ławeczce ustawionej poziomo. 3 serie po 10 powtórzeń, brzuch napięty, plecy. Tutaj możemy delikatny taki mostek zrobić, ale generalnie plecy są w miarę proste, klatka wypięta, łopatki i barki stosunkowo schowane, tak żebyśmy mogli tutaj wypiętrzyć klatkę piersiową i wyciskamy. Oczywiście według mnie idealnym ruchem byłoby jakby zbliżanie tych ramion do środka, żeby jeszcze mocniej zaangażować klatkę, tak jak przy hantlach, ale nie ma co narzekać, maszyna jest naprawdę dobra. Więc co dalej? Przechodzimy na plecy i będziemy chcieli tutaj wykorzystać fantastyczną maszynę z odciążeniem, która znajduje się na siłowni plenerowej i będziemy wykonywali tutaj podciąganie oczywiście z odpowiednim ciężarem, który nas odciąży, bo może tutaj jeszcze wcześniej nie wspomniałem, maszyny działają na zasadzie, że po prostu sobie ten ciężar przesuwamy przez specjalne takie rurki pręty i mamy tam zasugerowany plus i minus, czyli w którą stronę zwiększamy ciężar, a w którą stronę ten ciężar po prostu zmniejszamy. Tutaj jeżeli ważymy na przykład 100 kg, 20 kg sobie nakładamy i wtedy dźwigamy swoje 80 kg. Proste, proste. Fantastyczna maszyna, która pozwoli nam przetrenować mięśnie grzbietu, także ramiona, bicepsy, mięśnie ramienne i wiele, wiele innych jeszcze grup mięśniowych, 3 serie po 10 powtórzeń i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, w którym to już zaangażujemy klatkę piersiową i również możemy to wykonać z odciążeniem na tej samej maszynie. Dipy, czyli pompki na poręczach będą doskonałym wyborem na przede wszystkim dolne przyczepy klatki piersiowej, czyli część brzuszną, ale także nasze tricepsy i oczywiście barki, które również tutaj popracują. 3 serie po 10 powtórzeń z klatką wypiętą, z odpowiednio ułożonymi nogami. Będzie to fantastyczna opcja. No co, odpoczywamy maksymalnie minutę, może 90 sekund i śmigamy na kolejną maszynę i wykorzystamy tutaj doskonały sprzęt. Słuchajcie, jak sprawdzałem, naprawdę to doskonale, fantastycznie wchodzi. Będzie to pull over w takiej pozycji ala leżącej, z wypiętą klatką piersiową, z biodrami nieco ułożonymi niżej, żeby jeszcze lepiej tutaj rozciągnąć mięśnie. I uwaga, ćwiczenie działa nie tylko na klatkę piersiową, ale również na mięśnie grzbietu, na ramiona, na tricepsy, także mamy naprawdę tutaj 3 nawet pieczenie na jednym ogniu, 3 serie po 12 powtórzeń i jest to super opcja, żeby tutaj wyczuć swoje mięśnie. Oczywiście łokcie są zablokowane, nie zginamy ich mocniej w trakcie ćwiczenia, żeby tutaj inne mięśnie nie przejmowały zbytnio pracy. Skupiamy się na tym ruchu rozciągania i takim fajnym półkolistym ruchu. Dobra, lecimy dalej. Dalej, barki w OHP, czyli OHP, wyciskanie żołnierskie na specjalnej maszynie. Możemy to wykonać. Stajemy prosto, brzuch napięty, plecy proste, chwytamy ten drążek tej wielofunkcyjnej maszyny i 3 serie po 10 powtórzeń mamy tego wypychania ala tego drążka imitującego sztangę nad głowę. Doskonałe ćwiczenie, barki puchną jak szalone, rzeźbimy je, kształtujemy je. Naprawdę przedni i środkowy akton pracują tutaj doskonale, a prostując stawy łokciowe również zaangażujemy nasze tricepsy. Cóż to byłby za trening bez jakiegoś izolowanego ruchu na bicepsy i wykonamy to na tej samej maszynie. Wchodząc do środka, czy też stojąc przed nią, chwytamy ten drążek i po prostu mając wyprostowaną sylwetkę, brzuch napięty, plecy proste, wykonujemy zgięcia stawów łokciowych z odpowiednim oczywiście obciążeniem. Staramy się, aby pracowały głównie nasze ramiona, nasze bicepsy w stawach łokciowych. Nie machamy całym ciałem, nie przechylamy się, nie wyginamy. Tu chodzi o to, żeby wyczuć mięśnie dwugłowe ramienia. 3 serie po 12 powtórzeń i przechodzimy do kolejnego ruchu, tym razem na triceps, czyli większą część ramienia, która znajduje się z tyłu. I podchodzimy do takiej maszyny, która trochę imituje takie prostowanie na wyciągu bloczkowym. Chwytamy ten drążek i mocno prostujemy łokcie, prostujemy ramiona do dołu. Według mnie ta maszyna jest taka troszkę nieco dziwna, ten ruch jest taki Trudny do wyczucia, ale nie ukrywajmy, ten triceps jesteśmy w stanie tam zaangażować, więc spróbujmy 3 serie po 10 powtórzeń przy wyprostowanej sylwetce, czy przy napiętym brzuchu, można się lekko pochylić, przy prostych plecach skupiamy się nad tricepsami, czyli pracujemy w stawach łokciowych, mocno je prostując, czyli wykorzystując podstawową funkcję trójgłowych ramienia. I ostatnie, 10. ćwiczenie będzie na mięśnie brzucha, czyli unoszenie bioder. Wykonamy sobie w takim ułożeniu na poręczach, czy też w zwisie na drążku, jeżeli dajecie radę bez problemu wisieć i zaciągać te biodra do góry. I tutaj nagrałem Wam to na innej siłowni, ale wiecie, o co chodzi. Tak naprawdę po prostu musicie się odpowiednio zaprzeć i podwijać miednicę. 3 serie po 12 powtórzeń i te 10 ćwiczeń tworzy Wam plan treningowy, taki program, w którym tak naprawdę zaangażujecie wszystkie istotne mięśnie, bo nawet te mniejsze, o których tutaj nie mówiłem, wspomagają wiele innych ruchów, bardziej wielostawowe ruchy. Ćwiczenia, gdzie angażujemy klatkę, plecy, to są również ćwiczenia, gdzie na przykład angażujemy ramiona. Jeżeli chcecie dodatkowo angażować łydki, to oczywiście możecie wykonać wspięcia na palce, stojąc czy jednonóż, czy obunóż na tej maszynie na przykład do przysiadu, czy też do wyciskania żołnierskiego nad głowę. I uwaga, czekajcie na kolejny materiał, drugi, z takim planem treningowym, który jest już bezpośrednio nagrany bardziej na WK Dzik Gym i dzięki temu będziecie mogli realizować fajny zestaw ćwiczeń. Dajcie znać, czy wykorzystacie ten program treningowy, czy go wdrożycie, jakie macie odczucia, czy czujecie spełnienie, że zaangażowaliście oczywiście wszystkie istotne partie mięśniowe. Piszcie w komentarzach. Oczywiście zapraszam do współpracy na www.doceluzpasją.pl w sekcji oferta. Jeżeli interesują Was indywidualne programy treningowe czy też dietetyczne, możecie się zgłosić, wypełniając odpowiednią ankietę. Wpadajcie na moje social media, Trener Do Celu z Pasją, czy na Facebooku, czy na Instagramie, czy na TikToku. Zapraszam i oczywiście widzimy się w kolejnym materiale z kolejnym programem treningowym. Dziękuję za uwagę. Do celu z pasją. Cześć!